Słuchajcie, a miejsce, w którym jestem, jest to Kimura Glamping. Mieści się tuż pod samą Warszawą, w podwarszawskich Markach. Jest to taki, powiedzmy, camping z luksusowymi namiotami. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo ja jestem naprawdę zauroczona. Teraz już mamy taką golden hour. Tych namiotów w sumie jest cztery. To jest ten nasz. Każdy z nich ma swój wystrój w troszeczkę innym klimacie. Tutaj mamy Krzyśka, który odpoczywa i ma troszeczkę już lepszy humor. A teraz Wam pokażę, jak taki namiot wygląda. E, mamy tutaj sypialnię od razu w samym namiocie. Jest duże, wygodne łóżko. E, mamy lodówkę, kanapę do relaksu i taras z takim pięknym, e, zielonym e, widokiem. E, jest naprawdę idealny do odpoczynku. Natomiast tuż za łóżkiem, e, zobaczcie, co mamy. Można się po prostu przenieść jak e, na Bali. Mamy łazienkę, która jest pod gołym niebem. <laughs> Więc tak to się prezentuje. Dla mnie po prostu idealne rozwiązanie na dziś, na szukanie inspiracji przed nową kolekcją. I zobaczcie, jaki mamy piękny widok z tarasu. A teraz oprowadzę Was po całym kempingu. Tuż za naszym namiotem jest alejka do innej części. Tu jest kolejny namiot, każdy z nich ma swoją nazwę. Ten akurat jest takim podwyższonym tarasem. A teraz Was mamy też kino plenerowe. Jest wszędzie, jest bardzo dużo huśtawek i miejsca, żeby po prostu posiedzieć i się zrelaksować. Zobaczcie, teraz już powoli zapalają się wszystkie lampki. A tu za tymi drzwiami czekać nas zawsze, zaraz będzie relaksacyjny wieczór w bani. <laughs> Tam poza tym też jest wanna. Zobaczcie, jak to wszystko urokliwie wygląda.
I tak wygląda ogród. Jest cały oświetlony. Jest huśtawka. Jest takie oddzielne miejsce, gdzie można mieć masaż, co nas czeka za e, chwil parę. I jest też e, sauna. A w ogóle najfajniejsze jest to, e, że tutaj w tej części takiej ogrodowej jest taka furtka i żeby wejść tutaj do tego glampingu, trzeba przejść przez taki magiczny las. <laughs> My to zrobiliśmy na rowerze. Tu będziemy mieli zaraz masaż. Ale zobaczcie, w jakim fajnym, urokliwym miejscu jest sauna. W ogóle niesamowite, zobaczcie, te wszystkie drzewa są oświetlone lampkami. Pokażę to na pewno, jak to wygląda wieczorem. Tutaj poza tym, z tego co wiem, można troszeczkę tam dalej organizować wesela. Ale zobaczcie, jaka sauna z jakim widokiem. Widokiem na las. Niestety dzisiaj jest trzydzieści jeden stopni, więc my chyba sobie saunę z Krzyśkiem e, darujemy. Wygląda super. Jest podświetlana. <laughs> A przy okazji życzę Wam cudownego dnia. Mam nadzieję, że Wy również spędzacie go bardzo miło dzisiaj i odpoczywacie i relaksujecie się w równie wyjątkowych miejscach. My już jesteśmy po relaksacyjnym masażu i idziemy właśnie do bali z gorącą wodą i zaraz Wam pokażę, jak całe to miejsce wygląda wieczorem, bo wygląda to naprawdę przepięknie. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda i jak jest pięknie oświetlone. Każdy namiot ma swoje świeczki, swoje lampki. To jest właśnie ten nasz. Zobaczcie, całe alejki są pięknie oświetlone. Idziemy się kąpać. Saunę sobie odpuściliśmy, bo jednak w ciągu dnia było trzydzieści jeden stopni, więc to już trochę za dużo. Że cały ogród jest pięknie oświetlony. Wygląda to naprawdę wyjątkowo.
Są tylko cztery namioty, więc tłumów nie ma. E, dużych kolejek do kąpieli również nie ma. <laughs> Więc zaraz przyjdzie czas na nas. Zobaczcie, tutaj każde drzewo świeci. A cała alejka tutaj do lasu też jest w lesie oświetlona. Po prostu magia, magia, prawdziwa magia. I to tak blisko <laughs> Warszawy, a tak fantastycznie można się zrelaksować. I tak jak mówiłam, my sobie na dwudziestą drugą zarezerwowaliśmy to miejsce. O, zobaczcie, jaki klimat. Jest to poezja. Nie wiem, co wybrać. Balę z gorącą wodą, czy wannę w takim miejscu.